Moi drodzy, co z tym stresem? To jest takie słowo, które się szalenie przyjęło od kilkudziesięciu lat, chyba nawet 100. Wymyślił je pan Selye, napisał książkę Stres życia i to jest cudny tytuł, bo chodzi o to, że w ogóle życie w jakimś sensie jest całe stresem. No ale też zdajemy sobie sprawę, że stres to coś takiego specjalnego i że na przykład może niekoniecznie spanie byśmy nazwali stresem, no ale na przykład już bezsenność nazwiemy sytuacją stresującą nas, prawda? W ogóle dużo bardzo spotkań, książek, zajęć, wykładów odbywa się na temat stresu. I jakby w tym takie jest pragnienie, żebyśmy sobie z tym stresem dobrze radzili, żeby on nam nie przeszkadzał w życiu, żeby nas <laughs> nie stresował i żeby nam się pomimo tego, że stresy są konieczne, jednak dobrze żyło. Stresy to są bardzo różne rzeczy. Jest cała taka lista, no nawet jej tu nie przyniosłam, bo bym długo czytała. Różne rzeczy na tej liście są wysoko, które kiedy je przeczytałam, to mnie bardzo zdziwiły. Na przykład wakacje, urlop bardzo wysoko, a ślub, kochani, Matko Boska, to już w ogóle jeden z najwyższych stresujących czynników. Oczywiście takie przykre rzeczy jak przykre, straszliwe rzeczy jak ciężka choroba, czy śmierć czyjaś, no to są oczywiście także bardzo wielkie stresy i wielkie nasze tragedie. Natomiast takie różne inne sprawy typu, że czegoś żeśmy nie dokończyli, że coś żeśmy zgubili, że ktoś się od nas odwrócił, to duży stres, ale taki, że na przykład jest na nas akurat zły i się gniewa, albo że my się gniewamy, no to są wszystko takie rzeczy, które tak jakby trochę wystają, prawda, wystają albo trochę ponad taką zwykłość spokojną i obojętną, albo bardzo wystają. I zarówno w górę, jak i w dół właśnie, prawda, no bo wakacje cieszymy się bardzo, wydaje nam się, że na tych wakacjach zrobimy Bóg wie co, żeby już się potem przez całą resztę roku czuć świetnie, a tu się okazuje na przykład, że się nimi przejmujemy jeszcze bardziej niż na przykład czym zgubieniem pieniędzy. Chociaż wcale byśmy tak nie powiedzieli, prawda? No więc słuchajcie, co z tym stresem? Po pierwsze mamy sobie zdawać sprawę, że on istnieje. On także przecież dodaje życiu barwy, no nie te tragiczne, bo to są bardzo ciemne barwy, choć też barwy, ale jednak to, że od czasu do czasu coś nas trudnego spotyka, że musimy się z czymś zmierzyć, że nam się nie wszystko podoba, no to nam jednak daje takie zróżnicowanie, daje nam poczucie, że życie nie jest takie samo, że nie jest nudne. Niektórzy by pewnie westchnęli, Boże, żeby przez jakiś czas było nudne. Tak bym się chętnie ponudził, prawda? Albo bym sobie nic nie robiła, albo bym sobie po prostu robiła to, co znam i to, co nie kosztuje mnie jakiegoś specjalnego, nowego wysiłku. Zmiana to stres, prawda?
No ale teraz sobie pomyślmy tak, jak już wiemy i się godzimy, bo się tak umawiamy, prawda, że się godzimy na to, że stres po prostu być musi i jest. Co my z nim robimy? Czasem się na niego obrażamy, czasem mówimy, to jest takie bardzo częste, dlaczego ja? Prawda? Dlaczego mnie to spotkało? Dlaczego się potknęłam i zwichnęłam nogę? Prawda? No przecież jakby się Kowalski potknął i zwichnął, to co to byłoby okej, nie? A dlaczego ja? Dlatego, że co jakiś czas się coś takiego dzieje. Może przez całe życie nie potknę się nigdy, ale za to na przykład, nie wiem, obetrę sobie skórę w nowych butach, prawda? I będę szła w tych butach, będzie mnie bolało przez kawał drogi i zanim nie dojdę gdzieś i z wielką ulgą ten but zdejmę. Co mam robić? Oczywiście jak mam obtartą nogę, to sobie mam smarować, przykleić coś i bardzo czule to zrobić. I tu wam pierwszą rzecz taką powiem, potraktować niektóre z tych stresów, niektóre z tych niedogodności, czy tych, bo jak przyjemne rzeczy nas spotykają, to nie mamy sobie za złe, prawda? No nawet uważamy, że to jest okej i to fajnie. Ale jak nas coś spotyka takiego jak obtarcie nogi, nie mówię o poważniejszych, no to mamy czasami do siebie na przykład pretensje. No to nie mogłam wiedzieć, że te nowe buty to się nie wkłada. Gdzie ja polazła, prawda? Jeszcze na przykład na balangę jakąś, bez sensu. No to po pierwsze sobie powiedzieć, wiesz co, chciałaś w tych butach się pokazać, to polazłaś, nie? Podobały ci się bardzo, przeproś się za to, powspółczuj sobie, posmaruj sobie nóżkę, bądź dla siebie dobra. Na to, że na niektóre rzeczy nie mamy wpływu, to już wiecie, a na niektóre mamy. No to teraz co możemy robić z tymi stresami, na które mamy wpływ albo których przyjęcie mamy wpływ? Zobaczcie, bo to nie chodzi o to, żeby jakaś sytuacja była inną sytuacją, bo ona jest jaka jest. Chodzi o to, żebyśmy my, jako autor swojego życia, swojego dobrostanu, częściowo przynajmniej, żebyśmy czuli, że sposób, w jaki coś przyjmujemy, bardzo nam może albo zaszkodzić, albo pomóc. Bądź dla nas albo takim początkiem drogi do rozpaprywania, rozpamiętywania, do powiększania urazów, albo może być takim sposobem na to, żebyśmy sobie powiedzieli, okej, było, nie było fajne, przeszło. Może kiedyś wróci, ale nie wiem, po co się mam na to nastawiać, prawda? Może sobie kiedyś jeszcze obetrę nogę, ale na pewno będę bardziej uważać na te buty. Ale wracając do takich różnych bardzo naszych możliwości, jakie mamy, to dzielimy je na takie, że szukamy z zewnątrz siebie rozwiązań i szukamy jak gdyby w sobie rozwiązań.
Te zewnętrzne, one też są niektóre zdrowe i fajne. Na przykład prosimy naszych przyjaciół czy naszych znajomych, bliskich, kogoś, kto jest nam życzliwy, żeby z nami pogadał, posłuchał na przykład o naszym smutku albo o naszych jakichś przejściach, które są dla nas trudne akurat, albo coś nam poradził. Można posłuchać, można nie posłuchać, ale ktoś, kto nas życzliwie wysłucha, kto nas zrozumie, zawsze nam pomoże. Tylko trzeba na przykład nie zrazić się, jeżeli ktoś powie, wiesz, ja w tej chwili nie mam czasu, żeby porozmawiać na przykład, albo nie mogę, bo sama płaczę nad tym, że się przed chwilą pokłóciłam z moim ukochanym i nie wiem, czy to jest bardzo poważne pokłócenie, czy tylko na trochę. No to zrozummy to, że może najwyżej razem sobie popłaczemy, co też może pomóc. O, to jest też jeden z ważnych sposobów. Być z kimś w tym. Cały czas mamy pamiętać, że są takie mniejsze stresy, średnie, wielkie, w związku z czym też te różne sposoby używamy zależnie od tego, co się dzieje. Zewnętrzne, tutaj chcę powiedzieć o niezdrowych, to są takie, że zaczynamy na przykład pić alkohol. Powiem Wam, że mnie ręce opadają, jak oglądam jakieś raczej dramaty, bo chociaż w komediach też się tak, w komediach też się tak dzieje. Dziewczyna rzuciła kumpla. Co mówią kumple? Stary, no trzeba, wiesz co, w żyłę, no zaraz zapomnisz. Chodź się napijemy, nie? Mamy stres sukcesu? Chodź się napijemy. Mamy sytuację, w której ktoś tam nas obraził i nie możemy mu dać w mordę od razu, co by nam pomogło? Idziemy się napić. Chcę wam powiedzieć, że bardzo by nam pomogło wyobrazić sobie, że dajemy mu w mordę. To znaczy, oczywiście nie namawiam do tego, żebyście się w ogóle w tym, że tak powiem, rozkręcali w takim rozwiązywaniu spraw. Natomiast w wyobraźni spoko, pod warunkiem, że nie będziemy tego przenosili. Czasami człowiekowi jakiemuś, kto na nas napada i robi nam duże zagrożenie, no trzeba się bronić mocno. Natomiast czasem mamy taki rodzaj wściekłości na kogoś czy na coś i wtedy mówię, abym go dorwał, to bym go zabił. No to tak sobie wyobraź, że to robisz. Wypuść w tej wyobraźni to emocje swoje. Sprawdź, czy jeszcze nie chcesz go posolić i pokroić w kawałki. Co prawda w kryminałach szwedzkich i innych skandynawskich mamy jeszcze gorsze pomysły. Natomiast <clears throat> rzecz jest w tym, żebyśmy, jak sobie to już wyobrazimy, Prawdziwie, nawet ze szczegółami, żebyśmy poczuli, już poszło. Poszło. Wyobraźnia ludzka jest cudowną rzeczą, jest bardzo twórcza, jest bardzo... My mamy, powiem wam, mózg reaguje na rzeczy wyobrażone prawie tak samo jak na rzeczy prawdziwe. Być może nie jest równie fajnie zatańczyć na balu w głowie, co zatańczyć na nim naprawdę, ale czasami bal w głowie jest fajniejszy niż ten bal prawdziwy. Można sobie nawet dodać coś potem, prawda, w fantazji. Czego mi na tym balu, na który poszłam, zabrakło? No na przykład tego, żeby ten przystojniak spod tam kominka mnie poprosił do trzech tańców pod rząd. To sobie to wyobraź. To z nim zatańcz, to poczuj, jak to jest cudnie. Możesz sobie jeszcze przy okazji puścić walca Ombara. Dzieci teraz może już nie znają tej pięknej piosenki, ale śliczna. Kochani, i teraz tak. Wsiądnięcie na rower, pojechanie sobie rowerem, wyjście na spacer, popatrzenie na drzewa, na wiewiórki, zrobienie bukietu z kwiatów dzikich albo z liści czerwonych i pomarańczowych, przyjście do domu, zrobienie sobie prysznica, poleżenie sobie w ciepłym, miłym łóżeczku czy pod kocykiem i przeczytanie na przykład ulubionej części, nie wiem, to tak sobie myślę, co teraz czytacie. Tego, co lubicie czytać. O, to jest dobra odpowiedź. W ogóle woda. Jak mówię o prysznicu, to natychmiast czuję, jak spływa ze mnie wszystko od góry, prawda? I zlewa się w ziemię, czyli przez te wszystkie wodociągi, idzie sobie tam w ziemię i ginie to, co mnie przeszkadzało, co mnie zmęczyło, co mnie zabolało. Są takie cudne rzeczy na rynku, jak wszystkie, wiecie, zapachy, perfumy. Można sobie psiknąć koło siebie i odpłynąć w ten zapach. Można wcale nie dlatego, że wychodzę, tylko sobie. Można sobie kupić cudne olejki, wlać sobie do kąpieli, posmarować ciałko. Są też takie CBD, które są do brania pod język. Niektórzy się martwią, że one są uzależniające albo niebezpieczne. Są bezpieczne. Są takie metody typu tam, prawda, nie wiem, lawendka na poduszeczkę, żeby lepiej spać. Ja mam taką maleńką poduszeczkę wypełnioną lawendką, którą jak sobie myślę sobie, oj, za dużo myślę przed spaniem, bo mnie tam coś strasznie zaintryguje i ja się nie, wiem, że będzie mi trudno zasnąć, biorę tą poduszeczkę, sobie kładę na nos. Teraz też będę stosowała te olejki i będę sprawdzała, czy wtedy lepiej śpię. Takie rzeczy, które mamy pod ręką, ale my ich używamy nie jako używki typu alkohol, lek zmieniający świadomość, czy na przykład co nie daj Boże narkotyki, tylko coś, co ode mnie zależy, a przede wszystkim, kochani, oddech. Oddech to jest w ogóle nasze lekarstwo, nasz przyjaciel, nasz duch, nasze życie, nasza energia. To jest najważniejsza rzecz w naszym świecie, w naszym życiu. Nie ma oddechu, nie ma nas. My tak oddychamy, że sobie nie zdajemy sprawy, że oddychamy, bo to w ogóle robimy to po prostu nieświadomie, w sposób mimowolny. Natomiast jak zaczniemy zwracać uwagę na oddech i zaczniemy go bardzo szanować, być mu wdzięczni i używać go jako właśnie i lekarstwa, i opiekuna, i przyjaciela, również towarzysza, bardzo poprawimy jakość swojego życia pod wieloma względami. Chodzi o to, żeby, oczywiście są oddechy dość różne, można sobie kupić książeczki o oddechach, bo są, można sobie poczytać w internecie. Istotą jest to, że zwracamy na niego uwagę i tworzymy sobie takie małe enkrawki czasu, że wtedy tylko oddycham. Wypuszczam myśli gdzieś tam, a tutaj cała oddaje się temu, że przeze mnie w tę stronę i w tę stronę przepływa oddech. Wypuszczam się to, co mi przeszkadza, przyjmuję to, co mi robi dobrze. Po paru oddechach, albo po kilkunastu, to zależy na co nas, że tak powiem, cierpliwość na początku skazuje, czy szybko, czy troszkę spokojniej, to będę inaczej patrzyła na to, co się dzieje naokoło. A po iluś tygodniach nie ten człowiek. Stres będzie, tylko będzie przez nas przepuszczany przez naszą świadomość. Również takie rzeczy jak taniec, jak pływanie, jak śpiewanie, jak krzyk, jak ziewanie, bo wtedy się dotleniamy i całe ciało bierze w tym udział. Przeciąganie się, powiedzenie sobie jakichś fajnych zdań do siebie. No mówię o afirmacjach w ogóle dość często, bo one nam poprawiają kontakt ze sobą i uczą nas fajnego myślenia i fajne myśli. To wszystko nam bardzo pomoże i szanować siebie fajnie, i być dla siebie coraz lepszym, i być przez to także fajniejszym wobec innych, bo im lepiej ja się czuję ze sobą, tym łatwiej mi być troskliwą, czy cierpliwą, czy choćby tylko uprzejmą dla innych. Bardzo Wam życzę fajnych stresów. Bardzo Wam życzę, żebyśmy czuli, że życie to stres, ale właśnie przeróżny i że jesteśmy bardzo dzięki temu wewnętrznie bogaci. I serdecznie Was pozdrawiam, przypominając Wam jak zwykle o subskrypcji.